Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Mam na imię Kamila. Miło mi was poznać.
Może opowie nam Pani coś o sobie, Pani Kamilo? Dlaczego zdecydowała się Pani do nas dołączyć?
Jestem urzędniczką i żyję sama. Nie mam rodziny. Tak często słyszałam w kościele o tym, że tylko Bóg może zaspokoić nasze serca. A czułam, że mi czegoś w życiu brakuje. Postanowiłam więc spróbować, zacząć wierzyć, formować się. Obawiałam się, czy zostanę u was przyjęta, ponieważ tak właściwie to niewiele wiem o Bogu.
Może chciałaby pani o nim posłuchać?
Tak, oczywiście. Po to tutaj przyszłam.
Zacznijmy więc od początku. Opowiedzmy pani Kamili historię Bożego Narodzenia.
Wspaniały pomysł!
W owym czasie wyszło rozporządzenie cesarza, cesarza Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Wybierali się więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do Judei, do miasta Dawidowego, zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna.
Wasz Bóg urodził się podczas spisu ludności?
Tak, to prawda.
Ale to On nie jest wszechmogący? Nie mógł wybrać innych okoliczności? Na przykład wystawnego przyjęcia? A może chciał pokazać, że jest z nami zawsze, niezależnie od tego, co w życiu przeżywamy. Czy wobec tego mogę liczyć na Jego pomoc także wtedy, gdy jest mi trudno?
Szczególnie wtedy, gdy jest ci trudno.
To wspaniałe! Proszę opowiadać mi dalej. Ciekawi mnie ta historia.
Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie.
W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze, trzymali straż nocną nad swoją trzodą. Naraz stanął przy nich anioł pański i chwała pańska zewsząd ich oświeciła, tak że bardzo się przestraszyli, lecz anioł rzekł do nich:
Nie bójcie się, oto ja zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Oto dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdźcie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie.
Gdy odszedł od nich anioł, pasterze mówili nawzajem do siebie. Udali się też z pośpiechem i znaleźli Maryję, Józefa i niemowlę leżące w żłobie. Gdy je ujrzeli, opowiedzieli o tym, co im zostało objawione, o tym dziecięciu. A wszyscy, którzy to słyszeli, dziwili się temu, co im pasterze opowiadali. Lecz Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu, a, pas- a pasterze wrócili, wielbiąc i wysławiając Boga za wszystko, co słyszeli i widzieli, jak im było to powiedziane.
Jestem zachwycona waszym Bogiem, wszechmogący, a nie rodzi się w willi, lecz w stajni, bo chce być bliski człowiekowi.
On nigdy nas nie opuści.
Czyli widzimy się w niedzielę?
Tak, oczywiście. Do widzenia.
Do widzenia.
Chrześcijaninem. Nie łudź się nadzieją, że unikniesz zwykłych w takich przypadkach kar. Przypuszczam, że w momentach powodzenia taka ewentualność ci nawet na myśl. Tymczasem musimy wykorzystać sytuację do ostatnich możliwości. Lecz nie ma potrzeby rozpaczać. Setki tego rodzaju dorosłych konwertytów po krótkim pobycie Zyskać i obecnie znajdują się u nas. Na razie wszystkie nawyki pacjenta, zarówno umysłowe, jak i cielesne, są w dalszym ciągu dla nas korzystne. W tej chwili jednym z naszych wielkich sprzymierzeńców jest sam Kościół. Lecz nie zrozum mnie źle. Nie mam na myśli takiego kościoła, jak my go widzimy, rozpostartego wszędzie, w czasie, zakorzenionego w wieczności, groźnego jak armia z rozwiniętymi sztandarami. Przyznaję, że to jest widok, który niepokoi naszych najodważniejszych kusicieli. Na szczęście jest to zupełnie niewidoczne dla tych ludzkich istot. Gdy pacjent siada w tej swojej ławce i spogląda wokół siebie, widzi galerię właśnie tych sąsiadów, których do tej pory unikał. W nich powinieneś znaleźć sprzymierzeńców. Twój kochający stryj, Krętacz.
To jest świetny pomysł, świetny pomysł. Przyjrzyjmy się ofercie zaproponowanej przez piekło. Nie, to nie jest dobra propozycja. Pacjent musiałby się zbyt drastycznie zmienić, a to się nie zdarza. Trzeba powoli zniekształcać jego przekonania. Na początku najlepiej, wiem, uśpić jego wolę, uśpić jego czujność, tak, to uśpić jego czujność. Tylko jak to zrobić, jak to zrobić? No, ty już idź. Sio. Wiem, muszę zajrzeć do galerii jego sąsiadów.
Janina Kowalska, czterdzieści pięć lat. Status, mężatka, ale wszyscy na osiedlu wiedzą, że romansuje z Pawłem Bieleckim.
Nie, to zbyt jawny grzech. Trzeba przemycić coś takiego ukrytego. No, pacjent jest zbyt zafascynowany chrześcijaństwem. Pan Nawrocki to ateista. Pani Iza też nie ma poważania pacjenta. Pani Amelia też nie jest dobrym pomysłem. Hmm, trudno znaleźć jakiś właściwy materiał. Wiele jego sąsiadów żyje w łasce uświęcającej. Chyba jednak zrezygnuję. O, A to kto?
Pani Katarzyna chodzi do kościoła, ale tylko po to, żeby udowodnić sobie, jak wspaniałą jest osobą. Wspomaga również akcje charytatywne, włącza się w działalność koła wolontariatu, uczęszcza na spotkania trzech grup formacyjnych, a to wszystko po to, by usprawiedliwiać swoje wady. Cenne uwagi i wskazówki. Istotnie, pani Katarzyna wcale nie wierzy w Boga. To typ znanego nam od zawsze faryzeusza, który modląc się, dziękował Bogu, że nie był taki jak inni ludzie.
Ach, brzmi ciekawie, to jak wy. Przyglądnijmy się życiu pani Katarzyny.
Jak piękny jest ten świat, Boże.
Dzień dobry, czy kupiłaby mi pani może bułkę w pobliskim sklepie?
Tu są pieniądze. Proszę sobie kupić, co tylko pan potrzebuje.
Dziękuję, sto złotych? Wystarczy mi na cały tydzień.
Jestem dobrym człowiekiem. Lubię pomagać innym, jak tylko potrafię. Chcę być jak Chrystus albo jak, albo jak brat Albert, Albert Chmielowski.
Straciłem cały mój majątek w pożarze. Mój dom, przydomowy zakład elektroniczny. Może zna pani jakieś organizacje dobroczynne, w których mógłbym zamieszkać? Dobrze by było, gdyby pomogły mi również znaleźć jakąś pracę. Nie chcę ży- żyć czyimś kosztem.
Nie mam czasu, śpieszę się na mszę.
To nie musi być dzisiaj.
Nie dość, że dałam pieniądze na utrzymanie jakiegoś pijaka?
Nie jestem pijakiem.
Bierz pan pieniądze i nie narzekaj, jak ktoś panu z łaski daje. Powinien być mi pan wdzięczny, a nie jeszcze użalać się nad sobą.
Popatrz na niego, na pewno się spił, a teraz tylko tak mówi, bo przecież się nie pi- przyzna do picia. I ty chcesz się z nim zadawać? Jesteś wielka, jesteś najlepszą chrześcijanką z całego osiedla. Nie przejmuj się takimi ludźmi, jeśli w ogóle można ich tak nazwać. On tylko zniszczy ci życie. Jeśli powiesz, że mu pomożesz, będziesz zobowiązana to robić. Wyobraź sobie, jak w czasie wolnym szukasz przytułku dla bezdomnych albo pracy dla jakiegoś pijaka. Stracisz władzę nad swoim życiem. Chyba tego nie chcesz, prawda?
W tym człowieku mieszka Bóg. W tym człowieku mieszka Bóg.
W historii był ktoś taki, kto chciał zabić Boga, bo bał się utraty władzy. Posłuchaj.
Gdy zaś Jezus narodził się w Betlejem, w Judei, za panowania króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali.
Gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać mu pokłon.
Skoro to usłyszał król Herod, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Wtedy Herod przywołał potajemnie mędrców i wypytał ich dokładnie o czas ukazania się gwiazdy, a, kieruję, a kierując ich do Betlejem rzekł:
Udajcie się tam i wypytajcie starannie o dziecię. A gdy je znajdziecie, donieście mi, abym ja mógł pójść i oddać mu pokłon.
Oni zaś, wysłuchawszy króla, ruszyli w drogę, a oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, szła przed nimi, aż przyszła i zatrzymała się nad miejscem, gdzie było dziecię. Gdy ujrzeli gwiazdę, bardzo się uradowali, weszli do domu i zobaczyli dziecię z matką jego, Maryją. Upadli na twarz i oddali mu pokłon. I otworzawszy swe skarby, ofiarę mu da- ofiarowali mu dary, złoto, kadzidło i mirrę, a otrzymawszy we śnie nakaz, żeby nie wracali do Heroda, inną drogą udali się do swej ojczyzny. Gdy oni odjechali, oto anioł pański ukazał się Józefowi we śnie i rzekł:
Weź dziecię i jego matkę i uchodź do Egiptu. Pozostań tam, aż ci powiem, bo Herod będzie szukał dzieciątka, aby je zgładzić.
On wstał, wziął w nocy dziecię i jego matkę i udał się do Egiptu. Tam pozostał aż do śmierci Heroda. Tak miało się spełnić słowo, które Pan powiedział przez proroka: Z Egiptu wezwałem syna mego.
Największym charyzmatem chrześcijanina jest miłość. Boże Narodzenie jest wtedy, gdy przekazujesz je napotkanym osobom. Ucz się kochać przy sercu Boga, który będąc bogatym, dla was stał się ubogim, aby was ubóstwem swoim ubogacić. Nie masz szans, szatanie! Bóg jest silniejszy od ciebie!